Dzisiejsza konferencja jest okazją do tego, aby mówić szerzej o edukacji włączającej, aby mówić o, o, o inkluzji e, każdego ucznia, każdej uczennicy, każdej osoby uczniowskiej tak naprawdę, tego ze, spe- ze specjalnymi potrzebami, tego, tego z, z doświadczeniem migracji, tego wybitnie zdolnego, ale także tego, który jest zagrożony wykluczeniem społecznym. Temu poświęca, poświęcona jest dzisiejsza konferencja, a elementy zdrowia psychicznego, czy tak zwany dobrostan ucznia, jest w ogóle podstawą funkcjonowania dziecka w, czy młodego człowieka w szkole.
Jesteśmy w fazie tak naprawdę oczekiwania na, na przyznanie środków z Ministerstwa Zdrowia na budowę Lubuskiego Centrum Neuropsychiatrii w Zielonej Górze. Z naszej strony instytucji szpitala Urzędu Marszałkowskiego wszystkie dokumenty są skompletowane, wniosek jest złożony. Czekamy na decyzję o inwestycji. W międzyczasie w ciągu ubiegłego, ubiegłego półrocza udało się pozyskać nową kadrę specjalistów. Mamy uruchomione pięć miejsc szkoleniowych w Centrum w Zaborze. Mamy pięciu nowych lekarzy. Systematycznie kształcimy kadrę zarówno na kierunkach medycznych, jak i psychologicznych. Jak również mamy już osoby, które po studiach kwalifikują się w zawodzie lekarza psychiatry dzieci i młodzieży.
To jest bardzo wa- ważne wydarzenie i, bardzo, i chciałbym się bardzo ucieszyć z tego, że, że też na tej konferencji, że głos osób młodych jest y, słyszany. Y, bardzo, y, w ramach, podczas tej konferencji mówimy, y, dzisiaj rozmawiamy o edukacji włączającej nie tylko zarówno osób z niepełnosprawnościami, y, osób z A D H D, A D D, A D H D, A D D, zespołem Tourette'a i z innych grup narażonych na wykluczenie społeczne.
Mój program, program Lubuskiego Kuratora Oświaty, Inkluzja Siła tkwi w różnicach, właśnie służy temu, aby dostarczyć wiedzy, umiejętności, ale także konkretnych narzędzi dla nauczycielek, nauczycieli, dyrektorów szkół i placówek w, e, województwa lubuskiego, aby ta inkluzja, to włączanie stało się faktem na co dzień, nie od święta.